Cześć, sprawdzamy, jakich hitów słuchają mieszkańcy Bydgoszczy. Cześć, Czego teraz słuchasz?
Cześć. Radosna Mary, Kwantowa Miłość.
Dzięki serdeczne.
Dzięki, cześć.
Światła neon w tym reaktorze, ty generujesz prąd.
Dzień dobry, jakiego hitu teraz słuchasz?
Hipokratesi, Anatomia.
Dzięki.
Dzięki.
Anatomia życia, melodia w dłoniach trzymana.
Cześć, jakiego hitu teraz słuchasz?
Cześć, Inżynierski Wink, Młody Miś, feat. JJ Brothers.
Dzięki serdeczne.
Cześć.
Zamieniłem wiedzę w złoty błysk. Teraz nie dogoni mnie już nikt, nie dogoni.
A jakich hitów wy słuchacie?
W Bydgoszczy mamy trzy hity: cyberbezpieczeństwo, pielęgniarstwo, prawo.
Jasna sprawa, oto nowe kierunki na Politechnice Bydgoskiej. Serdecznie zapraszamy.
Do zobaczenia na Politechnice Bydgoskiej.
Mam na sobie diament, weź to sprawdź. Prosto z nieba spada gruby hajs. Zamieniłem wiedzę w złoty błysk. Teraz nie dogoni mnie już nikt, nie dogoni.